piętnaście minut był publiczny, ale to wystarczyło, żeby niektórzy fani zgrali sobie teledysk i zaczęli rozpowszechniać wszędzie.
Rozsyłać. Więc ona była w wielkiej rozpaczy, zdenerwowana i nagle w restauracji BACH! I no i, no i pokaż.
Nie mogę, bo to są straszne bóle i szoki.
No, więc ma rozwalony nadgarstek, bo wiecie, człowiek pracuje tyle czasu nad czymś, a ktoś psuje to w sekundę. Więc była bardzo, bardzo zła, ale daliśmy radę.
Tak. Znaczy byłam, byłam bardzo, nie, skrajnie, skrajnie byłam zrozpaczona, bo, bo tak naprawdę to w ogóle nie chodzi o mnie. Ja chcę Wam robić niespodziankę, yy, ja chcę Was zawsze zaskakiwać. Przecież ja widzę ten teledysk sto tysięcy razy, jestem przy montażu, kolor, koloruję go, po prostu wymyślam, no jakby mam go potąd. Ale tak bardzo zawsze zależy mi na tym, żeby Was zaskoczyć, żeby do końca przetrzymać to w tajemnicy, żeby było fajne wow i naprawdę to było, nigdy w życiu mi się coś takiego wcześniej nie przytrafiło, myślałam, że ochujeję.